Siemano widzowie, w drugim dzisiaj odcinku chcielibyśmy wam powiedzieć, że w tamtym filmie obiecaliśmy wam, że będzie jakiś specjał na sto subów i tym specjałem będzie. Będziemy strzelali po siedem jedenastek, za, każdy nietrafiono, za każdą nietrafioną jedenastkę zostajemy oblani wodą, ale będziemy losowali, czy woda będzie zimna, czy ciepła. No to jak już wam wszystko powiedziałem, no to zaczynamy!
Widzowie, ja strzelam pierwszą jedenastkę.
Jezu, bronię to, bo nie chcę wodą dostać. A nie, bo to w sumie ty dostaniesz.
A co jeżeli nie trafię?
No, to dostajesz wodą.
Ja pierdzielę!
Ha, ha, ha.
Jest pierwsza.
Ale widzowie, za słupek.
Druga próba.
Żartuję! Dawaj, losujesz.
Dobra.
No, ale... No wiem, mój brat tutaj przed wami będzie losował.
Podobał mnie.
Zamknięte oczy.
Tak.
Którą wodę wybierasz?
To.
Wybrał zimną.
Dobra i teraz.
Więc czekamy widzowie, zapauzujmy film. Widzowie, Bobek sobie wybrał.
Ale...
Lejemy go do pompeczki, tak? Bobek?
Ale, ale po plecach.
Luz po plecach będzie.
Dobra, już jest na razie luz.
Jest, jest widzowie, dostał. Dostał, dostał widzowie, ale jeszcze siedem jedenastek. Teraz moja je, pierwsza jedenastka, jeszcze mam trochę z dalszego punktu, ponieważ jestem trochę...
A jak będzie mocno, czy nie?
No nie, no dobra, to tak, spróbuję delikatnie, tak technicznie.
Nie ma.
Dobra.
Lecisz po miedniczkę.
Dobra. Dobra.
Co?
Wylosuję. Trzymaj mi te dwie karteczki. No.
Losuj. Wybrałeś gorącą.
Gorącą wodę, okej, widzowie.
Mogę ścinać?
No to i zalać.